Bez krawata w Radiu Jard.
No i faktycznie, bez krawata. Mariusz Dudziński, burmistrz Tykocina jest naszym gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Przed nami dwudziesta szósta Tykocińska Biesiada Miodowa, to już tradycja, można powiedzieć. Zanim przejdziemy do tegorocznych atrakcji, to powiedzmy może trochę o tym, jak wyglądały poprzednie imprezy. Duże było zainteresowanie?
Bardzo duże. Zresztą Tykocinem jest zainteresowanie bardzo duże każdego weekendu.
Mhm.
Jeżeli ktoś nas odwiedza w weekend, a jest to miasteczko takie, które trzeba odwiedzić w letni weekend, no to na pewno zauważy, że jest mnóstwo ludzi, którzy przechadzają się w różnych zakątkach miasta.
No tak, bo jest co zwiedzać.
Dokładnie tak. I, i zawsze staramy się, aby przygotować się też kulturalnie na każdy weekend, żeby nasi goście mieli też, mogli coś posłuchać, mogli coś zobaczyć.
No tak, i koncerty, i, i pełno innych wydarzeń, które organizujecie. No właśnie, a teraz w najbliższy z tych weekendów czeka nas Biesiada Miodowa. Co nas czeka w tym roku? Dlaczego warto się wybrać?
No jest to najsłodsza impreza w regionie i mogę śmiało powiedzieć, że jedna z największych tego typu. Oczywiście zaczynamy już w sobotę, dwudziestego trzeciego sierpnia. Zaczniemy muzyką folklorystyczną, zaczniemy również animacjami dla dzieci.
Mhm.
Całość imprezy otworzymy o godzinie piętnastej. Tego też dnia w sobotę dwudziestego trzeciego sierpnia będzie również Bitwa Regionów, czyli Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa organizuje u nas przy okazji właśnie Biesiady Miodowej, organizuje Bitwę Regionów, czyli jak mieliście Państwo też możliwość kiedyś zauważyć, to jest bitwa na smaki poprzez koła gospodyń wiejskich, które rywalizują ze sobą, a biorą też udział w, w tym wypadku sześć kół gospodyń wiejskich bierze udział w tej bitwie regionów, po to, żeby wyłonić to najlepsze koło, to najlepszą potrawę.
Szturmu na zamek nie będzie.
Nie, szturmu na zamku tym, tym, tym razem nie, to będzie szturm potraw regionalnych.
Mhm.
Ta bitwa regionów otworzy też tegoroczną biesiadę miodową. Oczywiście później wybierzemy najlepszą, najlepszą tutaj potrawę, najlepsze koło gospodyń wiejskich. Wieczorem nie, nie zabraknie również muzycznych akcentów. Będzie oczywiście Gwiazda Wieczoru, zespół Diadem, ale po drodze we wcześniejszych godzinach, towarzysząc tutaj tej bitwie regionów, będą również koncerty innych zespołów jak Agia czy Luźne Granie.
Mhm. Tak, tam jeszcze pełno innych atrakcji bardzo ciekawych, bo oprócz koncertów i dobrego jedzenia będzie między innymi, y, chyba akurat jeżeli chodzi o następny dzień, talent show na przykład.
Dokładnie tak, to już w niedzielę.
Mhm.
Ja tylko chciałbym dodać, że już w sobotę zaczną przyjeżdżać, właściwie będą już najwięksi wystawcy miodów z całej Polski i no oczywiście z całego regionu, więc jak co roku większość osób, które odwiedza Tykocin podczas biesiady miodowej, robi zapasy na cały rok.
Mhm.
Niedziela będzie tym drugim dniem, kiedy, czyli dwudziestego czwartego sierpnia, kiedy, kiedy będzie można oczywiście zrobić zakupy i spróbować regionalnych potraw, ale przede wszystkim to będzie też dzień taki bardzo kulturalny, bo będzie właśnie, tak jak pan redaktor wspomniał, talent show.
Mhm.
Oczywiście nie zabraknie folkloru, czyli będzie tam muzyka folklorystyczna. Jak zawsze też Każdego roku podczas każdej edycji tej biesiady miodowej wszyscy wystawcy modlą się też w kościele. Jest msza święta uroczysta, gdzie, gdzie wystawcy, sprzedawcy miodów i nie tylko miodów niosą dary w podziękowaniu za, za, za ten rok, ale także i z modlitwą na następny rok.
Mhm.
Będzie również o godzinie trzynastej w niedzielę koncert rozrywkowy Maestro Shivas, czyli to będzie muzyka, można powiedzieć, klasyczna trochę w nowym wydaniu, dlatego że oczywiście skrzypce, a to jest artysta, który swoje utwory prezentuje na skrzypcach i bardzo w fajny sposób to robi, więc będzie występował w niedzielę.
Mhm.
Będzie również rozstrzygnięciem konkursu na najlepszą, na najlepszy miód i na najlepszą nalewkę miodową, czyli miody pitne wszechobecne będą na, praktycznie pewnie na każdym stoisku.
Mhm.
No i nie zabraknie również naszych tutaj popisów, naszej orkiestry dętej i naszych zespołów, które będą się w niedzielę na scenie prezentować.
Muzycznie i smacznie. Pan wspomniał o tych potrawach regionalnych. A czego będzie można między innymi spróbować, oprócz miodów oczywiście?
Myślę, że to, co, to, co wyróżnia nasz, nasz region, czyli kartacze, to, co naprawdę lubią i goście z całej Polski.
Mhm.
No, mieliśmy przed chwilą Mistrzostwa Świata w babce i kiszce ziemniaczanej, więc myślę, że to też na pewno będzie, będzie gościło na, na stoiskach. No i oprócz tego wszystkie te nasze takie, można powiedzieć, wschodnie przysmaki, czyli chleb ze smalczykiem, ogórki kiszone, wszystko to, co można w, w taki sposób bardzo prosty i szybki podać gościom, którzy będą nas odwiedzali.
Macie już informację, ilu wystawców się zjawi?
Będzie na pewno powyżej stu wystawców. Mhm. Jeszcze zgłoszenia trwa, będą trwały do ostatniej chwili. Mamy dzisiaj środę, myślę, że do piątku śmiało będą jeszcze zapisywali się. W tamtym roku było około stu trzydziestu wystawców. Myślę, że w tym roku będzie równie, równie dużo osób, które będą chciały pokazać i sprzedać swój produkt.
Można się zgłaszać, a jak to zrobić? Jeszcze jakbyśmy mogli wspomnieć?
Na stronie internetowej Portu Kultury, a także na wszelkich ogłoszeniach, też na Facebooku e, Urzędu Miejskiego jest podany numer telefonu, pod który można zgłaszać się i, i rezerwować sobie miejsce i stoisko, gdzie swoje produkty regionalne można będzie u nas właśnie podczas tej edycji sprzedać.
Mhm. To powiedzmy jeszcze, gdzie dokładnie ta edycja będzie się odbywała, w którym miejscu w Tykocinie?
W Tykocinie u zbiegu ulic Klasztornej i Jordyka, Bernardyńskiej, to jest przy takim nowym parkingu, teren, bar- teren bardzo duży, przystosowany do tego typu imprezy. Teren przy klasztorze Bernardynów. No to jak ktoś był w Tykocinie i orientuje się trochę w topografii, to, to na pewno znajdzie.
Tykocińska impreza tegoroczna jest wyjątkowa, bo świętujecie przy okazji swoje sześćsetlecie. To kolejne z wydarzeń w tym całym pełnym, wielkim harmonogramie imprez.
Tak, oj, to będzie sześć, słodkie sześćsetlecie. To jest ta impreza, którą my zawsze lubimy, bo oprócz miodów, nalewek jest masa słodkości innych jeszcze, regionalnych właśnie wystawców.
Mhm.
A okazja jubileuszu sześćsetlecia jest zacną okazją i my chcemy się też tą imprezą cieszyć i pokazać, jak świętujemy to sześćsetlecie.
A czy w związku z tym sześćsetleciem po biesiadzie miodowej jeszcze coś będziemy mieli do uczknięcia z tego tortu?
Tak, będzie jeszcze oczywiście jak co roku dożynki i to dożynki też pod, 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 pod znakiem tego sześćsetlecia jubileuszu miasta.
Mhm.
Będzie pierwszy raz w historii miasta taka mm, bitwa wsi, czyli rywalizowały będą różnego rodzaju wsie w różnego rodzaju konkurencjach, bardzo fajnych konkurencjach zresztą.
Jakieś historie z przeciąganiem liny zakładam albo podobne.
Może nie do końca lina, ale, ale zapraszam, nie chcę zdradzać szczegółów, ale zapraszam siódmego września na dożynki do Tykocina, bo będzie na, na pewno bardzo śmiesznie.
Aha. Mhm.
No i też będzie oczywiście smacznie i, i gościnnie, bo, bo będziemy dziękować za, rolnicy będą też dziękować za plony tegoroczne i, i chcemy się tym, tą swoją radością i jubileuszem podzielić z innymi.
Wstęp na te i inne wydarzenia oczywiście bezpłatny.
Tak, oczywiście tak. Całość jubileuszu sześćsetlecia miasta chcemy zamknąć w listopadzie. siódmego listopada planujemy zorganizowanie trzysta dwudziestej rocznicy ustanowienia Orderu Orła Białego, najwyższego i najstarszego odznaczenia państwowego, które, jak przypomnę, jest w gestii pana prezydenta. Pan prezydent wręcza to odznaczenie i chcemy tym zamknąć obchody sześćsetlecia miasta, ale także pierwszy raz w historii miasta uczczeniem właśnie ustanowienia Orderu Orła Białego.
Rozumiem, zatem kryje się jakaś piękna, ciekawa historia.
Tak, będą, no zresztą może nie będę zdradzał szczegółów, ale proszę śledzić naszego Facebooka Urzędu Miejskiego, ale także i Facebooka Portu Kultury, bo będziemy tutaj chcieli przygotować naprawdę i historycznie, i kulturalnie taką dużą uroczystość.
Mhm. Mhm. I bardzo gorąco do tego zachęcamy, żeby z tejże imprezy i z wielu innych, które Tykocin organizuje, skorzystać. Najbliższa to Biesiada Miodowa. Przypomnijmy jeszcze raz i może takie kilka słów zachęty prosto od burmistrza, no bo kto inny niż burmistrz mógłby zachęcać do udziału w takich imprezach.
Szanowni Państwo, dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego sierpnia zapraszam serdecznie Państwa do Tykocina na najsłodszą, największą i najlepszą tego typu imprezę, a miodów, nalewek miodowych i wszelkiego rodzaju kulinarnego dobra na pewno nie zabraknie. Nie może Państwa również zabraknąć w Tykocinie w ten weekend. Serdecznie zapraszam.
I my także zachęcamy do udziału. Atrakcji dla dorosłych, jak i dla dzieci z pewnością brakować nie będzie. Mariusz Dudziński, burmistrz Tykocina, był naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Bez krawata w Radiu Jard.